W jaki sposób czytać raporty o rynku? Po pierwsze, analizuj dane makroekonomiczne. Zwróć uwagę na wskaźniki makroekonomiczne, takie jak stopy procentowe, inflacja oraz poziom bezrobocia. Drugie, czytaj o trendach cenowych i dynamice w różnych segmentach rynku, takich jak mieszkania czy domy jednorodzinne lub nieruchomości komercyjne. Zwróć uwagę na zmiany cen w ujęciu rocznym i kwartalnym. Porada trzecia. Przeanalizuj równowagę między podażą a popytem na rynku nieruchomości. Raporty często zawierają informacje o liczbie nowych inwestycji, ilości dostępnych nieruchomości oraz poziomie sprzedaży. Wysoka podaż przy niskim popycie może prowadzić do spadku cen, podczas gdy jest odwrotnie, czyli niski poziom podaży przy wysokim popycie może je podnosić. I wreszcie porada czwarta. Czynniki lokalne i demograficzne. Nie zapominaj o analizie czynników lokalnych, takich jak rozwój infrastruktury, zmiany demograficzne czy polityka lokalna. Na przykład budowa nowej linii metra czy autostrady może zwiększyć atrakcyjność danej lokalizacji. Również zmiany w strukturze demograficznej, takie jak starzenie się społeczeństwa czy migracje, mogą wpływać na popyt na różne typy